Ich i jednoogoniasty pustynna bestia przypominająca jenota, został zapieczętowany przez Hyo w nowonarodzonym Gaarze na polecenie ojca, czwartego Kazekage. Miał być tajną bronią Suna, która wbrew oczekiwaniom Kage nie była łatwa do kontrolowania. Gdy Jinchuriki zasypia, staje się nieobliczalny. Demon w rękach Akatsuki, bestia przybierająca postać ognistego kota o dwóch ogonach, nazywany również cudzysłów żyjącym duchem po cudzysłowiu. Jego nosicielka myślnik Ugi Toni z wioski obłoku potrafi w pełni się w niego zamienić. Bestia została schwytana przez członków Akatsuki, Hidana i Kakuzu. Sanbi dwuogoniasty bestia przypominająca wyglądem żółwia. Do jego złapania wyznaczono Deidarę i Tobiego. Jego nosicielem był czwarty Mizukage z wioski mgły o imieniu Agura. Sanbi zdołał się uwolnić, tym samym zabijając swego nosiciela. Demon został schwytany przez Akatsuki. Yonbi czteroogoniasty demon przypominający wyglądem ogromnego czerwonego goryla. Jego nosicielem był Roshi. Shinobi z wioski skały został schwytany przez Kisame. W czasie walki Kisame musiał zmierzyć się z nowym elementem lawy powstałym z połączenia żywiołu ziemi i żywiołu ognia. Gobi pięcioogoniasty to bestia, która posiada ciało konia i głowę delfina. Jego nosicielem był Shinobi z wioski skały o imieniu Han. Demon został schwytany przez Akatsuki. Raju sześcioogoniasty to bestia występująca pod postacią ślimaka. Jego nosicielem był Takata, Shinobi z wioski mgły. Bestia została schwytana przez Peina z Akatsuki. Nanabi siedmioogoniasty to bestia przypominająca gigantycznego, niebieskiego rohatyńca japońskiego z sześcioma zielonymi skrzydłami i jednym ogonem wyrastającym z jego odwłoku. Nosicielem demona była Kunoichi z wioski wodospadu o imieniu Fu. Bestia została schwytana przez Akatsuki. Hachibi ośmioogoniasty został zapieczętowany w shinobi z wioski obłoku. Jego nosicielem jest brat Raikage. Z wyglądu przypomina wielkiego byka ze złamanym jednym rogiem, a zamiast ogonów posiada osiem macek. Hachibi w przeciwieństwie do innych bestii, nawet w swej prawdziwej postaci współpracuje ze swoim nosicielem. Akatsuki dwukrotnie próbowało złapać Hachibiego, jednak obie próby zakończyły się niepowodzeniem. Kyuubi dziewięcioogoniasty, najpotężniejsza ze wszystkich bestii, machnięciem ogona niszczył góry i powodował trzęsienia ziemi. Po zaatakowaniu Konohy, czwarty Hokage zapieczętował go w swoim nowonarodzonym synu, Naruto, za pomocą techniki Hakkefuin, poświęcając przy tym swoje życie. Bestia jest bystra i wymowna, ma ciętą, sadystyczną osobowość, poczucie sprawiedliwości i odrobinę honoru. Jego celem jest odnalezienie i zabicie tego, który zbudził go ze snu oraz osoby, która go wcześniej zapieczętowała. Kyuubi zna Madarę Uchiha, a jego zachowanie wskazuje na to, że darzy go szacunkiem. Kyuubi dziesięcioogoniasty najpotężniejszy ze wszystkich demonów, który początkowo składał się ze wszystkich dziewięciogoniastych demonów i funkcjonował jako jeden byt, został jednak pokonany przez Rikudo Sennina, który następnie stał się jego nosicielem. Przed śmiercią Rikudo chakra Kyuubiego została podzielona na dziewięć części, aby w przyszłości demon nie zagrażał światu. Wyglądem najbardziej przypomina Ryubiego, lecz posiada jedno oko z potrójnym sharinganem.